Cześć barany, witam Was na kanale Kate Witch Tarot na czytaniu na miesiąc czerwiec dla Waszego znaku zodiaku. Na samym początku teraz muszę od razu Wam powiedzieć, dlatego że Wasza energia i Wasze karty są bardzo pod kątem miłosnym. Wiem, że nie wszystkie osoby są takimi tematami zainteresowane, dlatego wyłożyłam Wam tutaj oddzielne karty i dla takich osób, które w ogóle tutaj z miłościami i i tymi tematami nie są specjalnie tutaj zainteresowane, to co się dla Was pokazuje na ten miesiąc w takim no, minimalnym, powiedzmy, przekazie, żeby nie przedłużać i całej reszty tutaj nie trzymać, jeśli chodzi o, o tą energię na ten miesiąc czerwiec. Więc mam pokazane spotkanie. Spotkanie, które będzie miało na rzecz przegadanie coś z tematami domu. Dom, praca, rodzina, coś, co jest związane z jakimś budynkiem lub po prostu z jakąś grupą osób, która no, przedstawia się jako ktoś bardzo bliski. Mam to spotkanie, które prawdopodobnie zostanie przeoczone albo umyślnie, albo dlatego, że ktoś niestety nie podoła tutaj wszystkiemu naraz. Mam bardzo zapracowaną osobę, może to być jedna ze spraw, która niestety nie pozwoli Wam się stawić na spotkanie lub po prostu przez to to spotkanie zignorujecie, bo stwierdzicie, że są inne sprawy bardziej ważne. Wasze zdanie jakby nie zostanie i tak specjalnie tutaj wzięte pod uwagę, dlatego z, z racji tego być może zrezygnujecie. Praca, która pokazana jest tutaj dla Was z jednej strony, która no, po prostu jest dużym obciążeniem, ale z drugiej strony też nie czujecie się w tej pracy jako ktoś typu więzień, więc Wam to nie przeszkadza, że Wy macie nadmiar obowiązków, bo z jakiegoś powodu nawet tam szukacie tej swojej e, izolacji, takiej, wiecie, takiej strefy e, spokoju, czyli nikt, jakby to jest pod, pod pewnym względem wymówka, z drugiej strony wiecie, że no naprawdę tam jest ktoś, kto tyra i um, no i prędko się z tego nie uwolni. Także tutaj jeśli chodzi o, o to, co się mi pokazuje. Teraz dalej mam jakąś dobrą wiadomość, jakąś pomoc, jakąś coś, co będzie nieprzewidywalne, ale bardzo dobrym e, zaskoczeniem. I tutaj są albo pieniądze, albo prezenty, albo jakaś oferta, być może nowej pracy, być może przejście na inne stanowisko, jakaś zmiana, w każdym razie bardzo dobra. Nie powinniście się tym martwić, bo ktoś z Was tutaj jest pokazany, że w pierwszej chwili stwierdzi, że mi się to nie należy, że jak to możliwe, że tyle czasu nic dobrego się nie działo w moim życiu, a tu raptem jakiś, jakiś cud się, czy to tak nawet nie będzie nie wiadomo jaki cud, ale to będzie przez Was tak odebrane w jakiejś takiej energii właśnie cudów, więc jakby nie, Um, jakby nie odrzucajcie od razu swoim negatywnym nastawieniem um, tego, co tutaj do Was przyjdzie, dlatego że jakby sami siebie blokujecie już zawczasu i nie wpuszczacie do tego swojego życia tej pozytywnej energii. Teraz dalej to, co mam pokazane, to mam osobę, która ciągle jest w takim, takiej energii lub dopiero się znajdzie, takiej osoby, która jest troszeczkę um, kimś, kto ma poczucie takiego bycia, um, jak to nazwać najlepiej, osoba, która jakby jest pozostawiona samemu sobie, samej sobie na wiele spraw i nie dostaje pomocy. Jakby cały czas się czuje, że nie wiem, gdzie idę. Ten czas się dla was kończy, czyli takiego właśnie bycia porzuconą osobą, taką w takim poczuciu albo faktycznie ktoś, kto jest skazany na cały czas jakąś niedolę, to się dla was kończy. Tutaj wy macie pokazaną tą drogę, która już jakby dobiega końca i zacznie się tutaj coś dobrego dziać. Pamiętajcie o tym prezencie, który się tutaj pokazuje. Ja mówię prezent, ja nie wiem, co to będzie. To mogą być pomyślne informacje, to może być coś, co na, coś, na co nie liczyliście, po prostu to przyjdzie i macie po to sięgnąć, nie blokować się, nie jakby rozpatrywać tego w nieskończoność, jak to możliwe i, i tak dalej, tylko bierzcie to, ok? Bo to jest ta energia, kiedy macie zmienić tą waszą sytuację, zmienić ten los, bo coś dostajecie, więc tutaj jeśli chodzi o ten przekaz, ogólnie, tak jak powiedziałam, spotkanie, które zostanie przegapione umyślnie lub nie, osoba, która jest niesamowicie zapracowana, ale z jednej strony traktuje to jako wymówkę, prezent, który dostaniecie, oferta, która w pierwszym momencie będzie jak to możliwe i co teraz z tym zrobić, a później zakończenie jakiejś drogi, która jakby już dla kogoś z Was w nieskończoność trwa i ma szansę, żeby się zakończyć właśnie w tym miesiącu. Także tyle, jeśli chodzi o ten pierwszy przekaz. Teraz przechodzę do tego głównego rozłożenia, które normalnie, jak wiecie, jest tą, tym podstawowym u mnie na moim kanale miesięcznym. I w głównej energii mam kartę Królowej Kielichów. To jest super energia kobiety, z którą albo macie do czynienia, albo nią jesteście. Kobieta, która wysoko się ceni, ale to nie znaczy, że ona nie potrafi się wczuć w sytuację innych osób. Więc ktoś, kto jest naprawdę bardzo o pięknej energii serca, pomocy, ktoś wrażliwy, ktoś, kto e, zdaje sobie sprawę z tego, kim jest i wysoko się ceni, a równocześnie jest to wrażliwa osoba na to otoczenie i każdą krzywdę, e, która być może się komuś dzieje. To jest ktoś, kto jest pomocny, ktoś, kto jest kreatywny, ktoś, kto jest zwykle o takim bardzo pozytywnym nastawieniu, ale przez tą e, wrażliwość czasami to może być um, jej problemem, dlatego że zbyt dużo wtedy osób się tutaj do niej próbuje zbliżyć w związku z tym i wykorzystać, więc może też tak być, że ta jej intuicja nie zawsze, czy też te granice, które ona powinna wyznaczać, ona być może tego nie potrafi. W każdym razie piękna energia królowej kielichów, z którą ktoś będzie miał do czynienia lub nią jest, podążanie za miłością, e, która niestety do tej pory z jakiegoś powodu ciągle kuleje. E, mam w przeszkodach kartę słońca, czyli szczęście, radość, e, być może coś, co jest związane z dziećmi, jeśli posiadacie, ale to nie jest nic bardzo złego, to jest taka energia przejściowa, która może tutaj się pokazać jako przeszkoda. Szczęście, które niestety musi chwilę poczekać. Jeśli, nie wiem, chcecie zajść w ciążę, jeśli to jest już z obecnym dzieckiem, no to tutaj mam jakąś energię, która na sekundę, powiedzmy, będzie jakimś takim zmartwieniem, więc no, czegokolwiek to dotyczy, pamiętajcie, nie nastawiajcie się negatywnie, bo to może być dla kogoś, a nie musi być dla wszystkich. Jakieś szczęście, coś, co związane być może jest z dziećmi. Do przeszłości przechodzi karta trzech mieczy i to jest jakieś rozczarowanie, to są zdrady, to jest partnerstwo, które niestety nie wypaliło. Kobieta, która znowu się po raz kolejny prawdopodobnie zawiodła na kimś lub to jest dopiero początek jakiejś energii negatywnej, która przechodzi do przeszłości, więc tutaj jakby to już jest etap leczenia, przechodzenia, prze, przetrawienia tego, więc tutaj mamy to pokazane. W głowie tego czytania mamy kartę Rycerza Mieczy. Tu jest ktoś bardzo um, ambitny przede wszystkim, osoba bardzo impulsywna, często taka działająca no, w energii szybkości, szybkości odebrania czegoś, zawalczenia o coś. Albo macie w głowie takiego mężczyznę, który właśnie w takich cechach się przede wszystkim pokazuje, albo wy myślicie o tym, żeby w taki sposób w końcu zacząć działać, więc tą delikatność odstawić na bok, a zacząć bardziej agresywnie tutaj podchodzić do jakichś spraw, wymierzanie sprawiedliwości, odbieranie e, czegoś, co nam zostało odebrane, e, czyli nam się należy, my chcemy o to zawalczyć, nie poddawanie się w jakiejś sprawie i e, energia osoby, która Jakby chce przetrzeć swoją własną ścieżkę do jakiejś, do jakiegoś tematu, do jakiegoś szczęścia być może, o które chce tutaj zawalczyć i to jest dobre. Teraz jeśli to jest partner w głowie, no to on jest tutaj bardzo pokazany jako ktoś, kto przede wszystkim kieruje się energią seksualną, więc tutaj jest taka zawziętość, taka energia prędkości, szybkości, taka pasja, która towarzyszy mu w życiu i która was prawdopodobnie jako kobiety bardzo podkręca. Jeśli jesteście panami, no to wy w taki sposób działacie tutaj w kierunku tej kobiety. Nie wiem, czy jej się to podoba, ale jakby wy wiecie, że czy chcecie po prostu tą szybkością ją zaskoczyć, tak żeby ona nie miała czasu na um, zastanowienie się, czy wy jesteście właściwą osobą, czy, czy jej się podobacie na tyle, żeby ona chciała z wami wejść w relację. Więc tutaj jest takie na szybkość, na zaskoczenie działanie, a nie jakby mm, takie spokojne, ok? Więc nie wiem, jak to będzie miało się w, w efekcie końcowym. Wy tutaj jakby chcecie podjąć to ryzyko i to robicie. W podstawie tego czytania dla pań mamy jakąś pasję, mamy jakiś nowy początek, mamy jakiś romans, który się pokazuje bardzo ognisty. I tutaj w tej karcie końcowej mamy króla buław, więc to jest zupełnie inna osoba niż jest w głowie. Prawdopodobnie ktoś inny w ogóle stoi na waszej drodze lub z tą osobą macie coś do przerobienia też tutaj w tym miesiącu. Mogą to być nawet rozwody, bo ja ten rozwód mam tutaj pokazany, ale to nie jest jedna z, z energii, która się w takim ogólnym przekazie tutaj nam mogłaby też pokazywać, ale mam jakąś nową energię nowej osoby, nowej znajomości. Być może chodzi o karierę. Jeśli to Wam tutaj w tym miesiącu będzie dominowało, to tak samo macie tutaj sukces jakiś z tym mężczyzną pokazany, czyli jest w tej pracy duży postęp i osoby, które jakby Was postrzegają jako kogoś, kto daleko, daleko dojdzie, daleko zajdzie. I jest to szczęście, o które ktoś chce się tutaj ubiegać w tym właśnie miesiącu. Teraz karta najbliższej przyszłości, mamy siódemkę monet, więc karta czekania. Nie będziecie miały czy mieli na wszystko wpływu. Tutaj będzie trzeba troszeczkę zwolnić tempo i poczekać. Dbać o to, jakby nie poddajcie się takiej energii, która mówi o tym, chyba to zostawię, bo, bo ta cierpliwość tej karcie jest wpisana w to, że to wszystko wymaga czasu i um, Ten etap, na którym jesteście, on potrzebuje się też tutaj w jakiś sposób dopełniać. Nie może być przeskoczony, ominięty, tak jakby ktoś tego sobie życzył, tylko po to, że ja już na ten moment chcę tego wszystkiego, bo, bo ja jestem na wyciągnięcie ręki. Nie, tutaj coś musi się jeszcze dopełnić, albo ktoś nie jest na to gotowy, albo wy jeszcze musicie poczekać, bo wam jeszcze coś tam po drodze musi się do, dopełnić, więc nie pędźcie przed siebie na oślep, tak jak tutaj chcecie to robić, bo tu jest chęć posiadania, ogarnięcia, zdobycia. Um, więc jeśli to jest ktoś, kto chce o was zawalczyć i was zdobyć, no to też ta osoba musi troszeczkę zwolnić tempo, albo wy macie wyznaczyć tutaj tej osobie nawet granicę taką, która mówi o tym: hola, hola, poczekajcie, tutaj trzeba poczekać. Nie wszystko tak, ja to muszę przemyśleć, ja muszę to zrozumieć, prze, przepracować i dopiero możemy iść dalej. Teraz w lękach i obawach macie pokazaną inną kobietę. Chyba jest związana z pracą, chyba że chodzi też o wasz dom, o wasze gospodarstwo domowe, o jakieś sprawy, o zobowiązania, być może wasze jakieś um, tematy, którymi jesteście w jakiś sposób obarczone, więc y, też z których nie chcecie zrezygnować, bo, bo się czujecie za to odpowiedzialne. Więc tutaj lęki, obawy są z jakimiś takimi sprawami związane, ale może chodzić o inną kobietę, która jest w tym całym życiu i z jakiegoś powodu tutaj ma wpływać na to, co się u was dzieje w tym miesiącu. To nie jest nikt zły, ale może stać na waszej drodze, więc um, jakieś obowiązki w pracy, coś, co um, musi być pozamykane lub dopełnione, a nie przeskoczone. Um, Teraz karta, która pokazuje wasze otoczenie i jak ono będzie was postrzegało tutaj w tym miesiącu czerwcu. Osoba, która czeka. No tutaj mamy to czekanie jednak pokazane, więc ktoś tego nie będzie rozumiał, dlaczego wy coś przegapiacie, coś rozważacie, nie do końca jesteście pewne, czy pewni, oczywiście, bo to jest dla i panów, i pań. Osoba, która rozważa. Z jednej strony tu jest troszeczkę takiej, takiego marazmu, czyli tak, wiecie, um, życie, które nam przecieka przez palce, a z drugiej strony, no jakby zdajecie sobie sprawę z tego, że nie wszystko jest takie oczywiste, że wy macie rzucić teraz swój cały świat i biec po to coś, ok? Więc tutaj jest jakaś energia przeczekiwania, zastanawiania się, rozmyślania, ale też niedostrzegania czegoś, co macie pod swoim nosem, coś, co może was wyrwać tutaj z tego momentu, a wy albo nie macie na to wpływu, bo tu mam tą kartę najbliższej przyszłości czekanie, więc zwracajcie uwagę, co jest wasze. Czy wasza to jest energia, wy tutaj to spowalniacie, czy wy nie macie wyjścia i musicie na coś poczekać, bo wszystko, co można było zrobić, to zrobiłyście, czy zrobiliście, a teraz mamy tą kartę czterech kielichów, kiedy osoba nie wykorzystuje sytuacji, w której może po coś pójść, ale ona woli nad tym podumać jeszcze dłużej, niż to być może nawet e, potrzebne jest. Także to jest e, ta energia. I teraz dwie karty rezultatu. Pierwsza to, co ma Wam pomóc e, i to, co Wam wyniknie. Więc to, co ma Wam pomóc, analiza, rozsądek, wiedza, niezależność, ale też macie kobietę, która to wszystko posiada, lub ona jest Waszą przyjaciółką i ma Wam pomóc na coś spojrzeć z innej perspektywy być może, być może ona Wam ma tutaj podpowiedzieć, bo ona jakby z jednej strony zna Waszą sytuację, z drugiej strony nie angażuje się w to tak emocjonalnie jak Wy same i ona tutaj przez tą swoją analizę i ten rozsądek, który posiada, doświadczenie życiowe na wielu aspektach, nie tylko takie, wiecie, od strony um, przyjaźni, ale też od doświadczeń, ona Wam jest w stanie tutaj coś właśnie doradzić i do niej się macie zwrócić. Macie kogoś takiego w swoim zasięgu um, i skorzystać. Jeśli to nie jest prawniczka, jeśli to nie jest jakaś osoba, która um, potrafi przeliczać wszystko rozsądnie, analizować, um, no to mamy wtedy taką energię osoby, która jakby wie dobrze, jak z tego wszystkiego wybrnąć w jak najlepszy sposób. I przy tym wszystkim mamy tego e, króla buław, więc tutaj dla kogoś jest niestety jakieś tematy rozwodowe, które ktoś będzie e, jakby wprowadzał w życie, ale może być jakieś roz, rozdzielenie czegoś, e, pożegnanie się z jakąś e, energią wspólnoty, ok? Jakąkolwiek macie razem. I mamy ewentualnie mężczyznę, który tutaj pokazuje się pod kątem pracy jako ktoś, kto Wam chce coś zlecić. Najpierw trzeba będzie podpisać tutaj jakieś tematy, uzgodnić, przemyśleć. Być może to chodzi o jakąś współpracę, ale sama karta końcowa jako sama główna energia nie, w, nie jakby Mówiąc już o, o osobach, o mężczyźnie, tylko ogólnie o samej energii jest triumfem, ok? Więc tutaj mamy jakieś dalekosiężne plany, bardzo silną pozycję w każdym aspekcie w waszym życiu. Ktoś, kto jest ustawiony, ktoś, kto się zna na rzeczy, ktoś, kto potrafi sobie w-, świetnie rozwijać biznesy. Duża niezależność mi się czy u mężczyzn, czy u pań tutaj pokazuje, jeśli chodzi o ten efekt końcowy w tym miesiącu, więc bardzo dobre karty. Um, Le <clears throat> Sorry, lew Wam się pokazał, więc e, możliwe, że z tym znakiem zodiaku możecie coś zawojować. Wielkie szczęście tutaj jest pokazane, więc nieważne, co tutaj by się pokazało jako wasza przeszkoda, wy macie jakieś wielkie szczęście. Jeśli czekają panie na wielką miłość, wy macie w karcie dodatkowej faceta, który tą miłością będzie właśnie. Ściskam, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.